Obiecałem Wam test z polecanych zestawów komputerowych, ale zrobimy dwa testy. Cześć kochani, z tej strony Kamil. Tak jak powiedziałem we wstępie, mamy dzisiaj dla Was test zestawu komputerowego. Nie tak dawno temu były trzy tysiące, dzisiaj drugie miejsce z głosowania z polecanych przeze mnie zestawów komputerowych, a to drugie miejsce to było siedem tysięcy złotych i z taką półką cenową dzisiaj będziemy walczyć. Chodźcie zobaczyć, co dla Was przygotowałem. Mózgiem naszego komputera będzie procesor i pięć dwunastej generacji w wydaniu dwanaście czterysta F, czyli sześć rdzeni performance i dwanaście wątków. Zablokowany mnożnik, ale turbo aż do cztery przecinek cztery gigaherca i brak integry, żeby zaoszczędzić trochę hajsu. Grafika natomiast to R T X trzydzieści siedemdziesiąt od Palita w wersji Gaming Pro. Karta jest dosyć długa i można powiedzieć tłusta, że się tak wyrażę, ale co ciekawe, P C B kończy się gdzieś tu, także mogła, mogłaby być sporo krótsza, no ale tutaj mamy ten przelot, wiadomo, Nvidiowy, że tak powiem. A jeśli chodzi o samą grubość, no to tutaj mamy konstrukcję dwa i pół slotową, trzy slotową, no trzy sloty pr-, praktycznie zajmie, a same radiatory kończą się gdzieś tutaj już, jak zaczyna nam się obudowa chłodzenia czy shroud. Także teoretycznie mogłaby być karta dużo bardziej kompaktowa, no ale zakładam, że tutaj to chłodzenie, konstrukcja i tak dalej sprawdzi się jakoś fajnie, w związku z tym, że jednak karta jest większa, bardziej rozbudowana. Zobaczymy zaraz na testach. Elementy te posadzimy na płycie głównej z chipsetem B sześćset sześćdziesiąt, a konkretnie Asus Prime Plus w wersji D cztery oczywiście, bo bez sensu jest pakować do takiej konfiguracji D D R pięć, co potwierdza mój poprzedni film, który polecam zobaczyć, jeśli nie widzieliście. A skoro o ramie mowa, mamy szesnaście giga w znanym i lubianym wydaniu G-Skill Ripjaws pięć. System i gry zainstalujemy na M dwa Lexara, a w tym budżecie spokojnie zmieścimy już jednoterabajtowy dysk. Procesor schłodzi Fera pięć od Silentium P C w wersji z pojedynczym wentylatorem i tego samego producenta jest zasilacz siedemset pięćdziesięciowatowy Supremo F M dwa. Przy okazji zestawów, e, chciałbym pokazywać Wam jak najwięcej różnych obudów, ponieważ to jest taka rzecz, która no, powtarza się jednak, polecane są bardzo Silentium P C czy, czy Genesis, jakieś takie naprawdę sprawdzone już wybory, ale jednak trochę jest tego więcej na rynku, także dzisiaj tutaj trafia obudowa M S I Mag Forge sto M. Bardzo fajne nazewnictwo, nie wnikam, ale już plusik ma ode mnie za to, że włącznik jest w kształcie logo M S I, a ja lubię takie fajne, malutkie detale. I w ogóle zobaczcie, tutaj za frontowym panelem mamy filtr przeciwkurzowy, także plus kolejny na magnes.
W ten sposób. I dwa wentylatory z R G B, ale jak świecą, to zobaczymy za sekundę. Benchmarki zaczynamy od Cyberpunka. Jak widzicie, mamy aż trzy rozdzielczości, w których gry były testowane. R T X trzydzieści siedemdziesiąt jest niby kartą przeznaczoną do grania w czternaście czterdzieści p, ale w wielu grach radzi sobie także z rozdziałką cztery K, choć Cyberpunk może do nich nie należy i trzeba by się tu wspomóc D L S S-em. Trochę lepiej w takiej sytuacji sprzęt zachowuje się w Assassin's Creed Valhalla, choć nadal poniżej sześćdziesięciu klatek. Bardzo dobry wynik natomiast zarówno Full H D, jak i czternaście czterdzieści p. Far Cry sześć nie do końca wykorzystuje możliwości karty w rozdzielczości Full H D, co widać po wynikach i myślę, że wszyscy już trzymamy kciuki za mocne przemodelowanie serii w przyszłych częściach, łącznie z silnikiem. Ale pierwszy raz mamy sześćdziesiąt klatek w cztery K. Dalej nowość w benchmarkach God of War. Jak widzicie, płynnie pogramy tak naprawdę w każdej testowanej rozdzielczości, a ja przy okazji chciałbym Was prosić o zostawienie komentarza z informacją, jakie gry chcielibyście zobaczyć w benchmarkach na kanale. Może nowa Forza? Piszcie. Była nowość, to teraz gra, która w testach pojawia się praktycznie od początku mojej kariery YouTube'owej. Wiedźmin trzy. Doszliśmy już chyba do momentu, gdzie współczesny sprzęt nie ma kompletnie problemów z osiągnięciem tej nadal pięknie wyglądającej gry, ale bez Wieśka nie ma testów, nie? Dalej Horizon Zero Dawn. Gra na najwyższych ustawieniach potrafi być naprawdę obciążająca, ale nasz komputer radzi sobie z nią bezproblemowo, notując średnio sześćdziesiąt klatek nawet w cztery K. A przy okazji dajcie znać w komentarzach, na jakie ekskluzywy Sony najbardziej czekacie w wersji P C. Teraz Shadow of the Tomb Raider. Starsza siostra Aloy? Nieważne. W tej grze poza najwyższymi ustawieniami mamy również Ray Tracing ustawiony na Ultra, bez D L S S i zobaczcie, jakie ładne wyniki. W cztery K trochę może brakuje, ale zawsze można lekko przykręcić tu i tam albo odpalić tego D L S S-a. Dooma testowałem natomiast bez R T, choć o ile taki Tomb Raider ma naprawdę delikatne efekty, to w tej grze śledzenie promieni robi robotę, zaufajcie mi. Z drugiej strony mordowanie demonów w dwustu czterdziestu pięciu klatkach na sekundę nie bardzo pozwala się tymi efektami nacieszyć, jeśli wiecie, co mam na myśli. Całkiem zbliżone wyniki średnie w Fortnite, ale ta gra cały czas ma problemy z wartościami jednego procenta low. Niby naprawdę płynnie, ale potrafi się przyciąć nawet na najmocniejszym sprzęcie. I kolejny staroć w zestawieniu, którego dawno już nie testowałem, ale ostatnio odpaliłem tę grę na P S trójce i z ciekawości chciałem zobaczyć, jaka przepaść jest na kompie i przy okazji zrobiłem dla Was benchmark. Do czternaście czterdzieści p można śmigać bezproblemowo na ultra. Przy cztery K trzeba troszkę przykręcić ustawienia. Teraz Metro, kolejna gra z ray tracingiem, bardzo wymagająca dla grafiki i nie tylko, bo procesor również musi się namęczyć, ale nasza specyfikacja radzi sobie całkiem dobrze i z tak wymaksowanymi ustawieniami R T X trzydzieści siedemdziesiąt spełnia świetnie swoją rolę karty do grania w czternaście czterdzieści p. Wracamy teraz na moment na podwórko firmy Rockstar, a konkretnie na Dziki Zachód. W Red Dead Redemption dwa sześćdziesiąt klatek nawet w cztery K, co prawda wartości jednego procenta low w okolicach czterdziestu, ale nie można tu chyba narzekać na wydajność. Borderlands trzy mimo kreskówkowej grafiki jest grą konkretnie obciążającą sprzęt i widać to po wynikach.
Niemniej jednak na ustawieniach ultra swobodnie pogramy w Full H D i czternaście czterdzieści p z wynikami powyżej sześćdziesięciu klatek na obydwu słupkach. Teraz trochę strzelania po sieci. W Apex Legends bez zająknięcia właściwie we wszystkich testowanych rozdzielczościach, choć w cztery K minimalnie poniżej sześćdziesięciu jeden procent low. A na zakończenie benchmarków Call of Duty Warzone i ponownie Full H D i czternaście czterdzieści p bez zarzutów, cztery K troszkę na granicy, przynajmniej dla tak szybkiej strzelanki, ale nadal bardzo dobre wyniki. Jeśli chodzi o temperatury podzespołów, jest naprawdę dobrze, nie przekroczyliśmy siedemdziesięciu stopni ani na procku, ani na karcie, czyli wnioskuję, że konstrukcja chłodzenia G P U Palita się sprawdza, a po drugie obudowa nie dusi podzespołów, także plusik dla M S I. Nie jest idealnie w departamencie hałasu, sama ilość wentylatorów musi zrobić tutaj swoje i o ile czterdzieści dwa decybele, które odnotowałem podczas grania, są znośne, to czterdzieści cztery podczas stres testów już troszkę przeszkadza, a przypominam, że nadchodzi fala upałów. Na zakończenie natomiast pobór prądu i wracamy do studia. Teraz tak, chciałbym powiedzieć dwa słowa jeszcze o cenie tego komputera, ponieważ ta specyfikacja, tak jak ją tutaj widzicie, jak stoi przed Wami, to sześć i pół tysiąca złotych mniej więcej, a nie siedem, jak było w ankiecie, tak jak wybraliście głosując na komputery do testów. Dlaczego tak jest? Otóż bardzo dobrze, spadają ceny kart graficznych między innymi, no i troszkę taniej udało się taki komputer złożyć. No i teraz, ewentualnie, gdyby ktoś chciał do tych siedmiu tysięcy coś dołożyć, to są dwie drogi, jak można do tego podejść. Po pierwsze, możemy sobie troszkę podrasować ten komputer, dodając na przykład dodatkowy dysk, ewentualnie kupując lepszą, droższą obudowę, większe chłodzenie czy coś w tym stylu, wiecie, o co chodzi. Druga droga natomiast to dobranie się do tego kręgosłupa specyfikacji, który decyduje najbardziej o wydajności, czyli karta graficzna, procesor, płyta główna. Jeśli chodzi o pamięć operacyjną, no to szesnaście gigabajtów wydaje mi się, że w większości na ten moment wystarczy. No a tak, jeśli chodzi o kartę graficzną, to trzydzieści siedemdziesiąt T I, no niestety przekroczyłyby budżet siedmiu tysięcy. Jeśli chodzi o procesor, no to ewentualnie można by dać tutaj i piątkę dwanaście sześćset K, czyli tę, którą można podkręcać, no ale nie na tej płycie głównej, trzeba by pójść w Z sześćset dziewięćdziesiąt, no i też tutaj przekroczymy budżet, byłoby znacznie powyżej siedmiu tysięcy, także no ja tutaj trzymałem się tego, co jest, po prostu mamy troszkę tańszy zestaw. Ewentualnie, co można zrobić, to wymienić płytę główną na Z sześćset dziewięćdziesiąt, tylko zostawić procesor, zostawić kartę graficzną tak, jak są. No i oczywiście jest to troszkę niezgodne ze sztuką łączyć procesor, który jest nie przystosowany do podkręcania, z płytą na chipsecie Z sześćset dziewięćdziesiąt, ale ewentualnie podpowiadam taką drogę dla osób, które myślą o jakimś upgrade'zie procesora w przyszłości na właśnie taki z literką K, którego można podkręcać. Wtedy ewentualnie można się zastanowić nad Z sześćset dziewięćdziesiąt, żeby dobić do tych siedmiu tysięcy. A Wy w co byście pograli na takim zestawie? Piszcie w komentarzach. Dajcie również znać, co ewentualnie byście zmienili, czy zgadzacie się z tą specyfikacją, czy może postawilibyście ten komputer na platformie A M D na przykład, Intel, A M D, Radeon, Nvidia. Piszcie w komentarzach, jestem ciekaw Waszej opinii. Również na temat tych gier, mówię poważnie, w co byście zagrali, ponieważ może to się przydać ewentualnie do przyszłych benchmarków. Przecież zmieniamy również naszą procedurę testową, tak żeby jak najbardziej przypasować się pod Wasze wymagania. Pamiętajcie, że link do testowanego zestawu zostawiam Wam jak zwykle w opisie. Nie zapomnijcie również kliknąć subskrypcji i dzwoneczka, żeby nie przegapić kolejnych materiałów. A teraz już dziękuję Wam za oglądanie. Widzimy się niebawem. Do następnego.